No, nauczyłeś mnie, Seba. Nauczyłeś mnie, Seba, wiesz? Ja wiem, ja to widział. I te z Elgato coś ty mi pokazywał, to wszystko, co by chciał zrobić, to 2000 ponad, nie? Co to się odpierdala? Ja już jest tak sobie, jak coś już. Na luzie. Spoko, Maroko. No, działo. Ja się już odpalił tego na YouTubie. Ja już dołączam. No. Kurwa, zajebiste ty. Niech ci służy, niech ci służy. Niech ci służy. <laughs> Ale moim ja ci dom zdjęcia. Albo nie, bo ale możesz jednego tego green skina, bo to ci nie starczy, żeby ta wielkość się uzyskała. <laughs> Ja wiem, ty masz kepa na punkcie tych wszystkich takich bajerów. Ja też mam kepa, ale dopóki ja nie będę miał swojego tego pokoju, o którym zawsze tam marzę, żeby mieć ten swój gaming room, to ja nie inwestuję, to na razie pierdola. Jak będzie kiedyś, to.
<laughs> A to jest jeszcze takie coś jak doświetlenie? Ja pierdolę, nie? Jŏ kiedyś, Sebuś, sie tym orientowoł, jak jŏ jeszcze na starym dōmu chciołem tam zrobić swōj gaming room, to żeby tak to naprawdę wszystko zrobić z jajem, to jŏ by potrzebowoł z 70 tysięcy, kurwa. No te, sōm kōmp, kurwa, 25 koła. Ale jŏ gŏdōm ô ôświetlenie, wszystko, wiysz, ô co mi chodzi, nagłośnienie. Ale z kōmputerem 30 tysięcy. Te, jak mi wyceniali sufit, kery jŏ chcioł, tam ta gwiezdny taki sufit, to napinany, to za sam sufit mi policzyli 15 tysięcy. Jŏ gŏdōm ô całości pokoju, wiysz, ô co chodzi, całości pokoju. No, wszystko. Ja, ja. Ja, no, kompleks, no. No to 30 tysięcy jeszcze nie jest tak dużo. Weź nam zaznacz coś. Znaczy, kurwa, bo teraz, żeby mnie źle nie zrozumieli, bo teraz powiedzą, że pierdolã głupoty, no to jest w chuj. No. To jest w chuj, to jest... Czekaj, jŏ se muszã ciebie wdupić, kurwa, żeby mieć przed sobą, bo jŏ patrzã na twojego streama, nie? I jednocześnie grōm. Sebuś, jŏ ci te ledy wyślã potym, bo jŏ ô tym pamiyntōm. Jŏ ô tym pamiyntōm, ô tych ledach, jŏ ci to wyślã, tylko no właśnie, i tego kōmpa, bo jŏ go myślã, że go jeszcze w tym dniu chyba zamōwiã, kurwa. Jak mi powiesz, że sie ôpłacŏ, nie? Jak mi powiesz, że lepiej, że szkoda pieniędzy, to jŏ tego nie robiã, to mōm wyjebane na to, nie? Tyś jest tutaj master of, kurwa. A no te. Ja. Ale ty znŏsz sie zaś na kōmputerach i na tym wszystkim. Jŏ tyż kiedyś, jak jeszcze miałem kōmpa, to sie znŏłem. A to wiysz, jak człowiek ôd tego ôdchodzi, idzie na kōnsola, to już jest, wiysz, ôdpada, nie?
Ej, ktoś tu jest, ktoś tu jest blisko, na blisko. Trzeba na blisko tu ktoś jest. Ja nie wiem, kaj oni są, ale kaś tu latają. Na blisko, kaś na blisko. Kurwa. Może ich? Oni cały czas... Tu są! Kurwa! A i on nie zdążył przeładować, nie? Mi nie pierdol, kurwa, bo jak ja zobaczyłem te, kurwa, Elgato, nie, to mnie z butów wyjebało. Ja myślałem, że jŏ se przydupia piniōnżki, ta po taniości, kupia sie za stówkę rejestrator, a to nie działało te. Ile ona kosztuje? Ile kosztuje? A widziałeś te lampy doświetlające, co mŏ Lechu? Ale powiedz mi tak naprawdę, co one, co ta, to, bo wiesz, mnie to interesuje, co ta lampa robi? Co ona ci doświetla? Jak ciebie dobrze, kurwa, w tej kamerze widać. No co ta lampa doświetlająco robi, bo teraz na przykład, bo ja patrzę na twojego live'a cały czas i grōm z tobą. I ja uważam, że jest okej. Nawet jak może wieczór jest ciemno, to też cię dobrze widać. Czego ty... Co? A, bez tōż. Aha, dobra, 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 teraz już rozumiem. No patrzę, no. No, no teraz jest inaczej, no. To jest, ja, to jest recht. To teraz weź sie seba teraz na YouTube'a wleź, jak możesz, jeszcze chwila, zanim się to zaloguje, wleź sie na YouTube'a, bo ja mam tego swojego puszczonego, do mnie tam się weź na moje konto i zobacz, jak mnie widać z tej kamery oryginalnej z tego. Ja jestem zaciemniony. Na YouTube'a se wejdź tam, kurwa, bo nie chcę tak ci gadać na live'ie, żebyś ten... No i sie zobacz, jak ta kamera widać mnie. A patrz, a patrz, a zobacz tak, o. No teraz światło żech se zrobił z lampy, ale ona mnie razi w chuj. Nie mam światła. No właśnie. No właśnie, o to się rozchodzi, nie?
Ale jŏ ci powiym, że te LEDy z zadku, jak jŏ ci to wyślã potym, jak sie to zamienisz, to zobaczysz, efekt jest, kurno, kozacki, kozacki. Jŏ uważōm, że z tym światłem mŏsz lepij. Niy, niy, jest bardziej rozświetlone to wszystko. Dobra, tu z Sebusiem lecymy. Jakiś tam, kurwa, smutny ten jest. Ale kurwa, coś mi kamera nie pasuje. Nie pasuje mi to. Siema. Kto nas tu obserwuje? Kto dołączył do czatu? Do czatu. Do czatu ktoś dołączył chyba. No, u nas tutaj. Sebuś, jak jŏ tylko tego kompa kupiã, to my to bydymy robić, wiysz. Piyrszy rŏz to sie zdarzyło, niy? Ty. No, jŏ za szybko wyskoczył, kurwa, niy? Seba, musisz mi wybaczyć. Jŏ jest w ciul daleko. Już lecã. Niy, jŏ lecã na... Te, to jest nic, niy? Te, to teraz wam ôpowiym historyjõ i jŏ niy wiym, czy nawet, Seba, twoi widzowie, jŏ niy wiym, czy ôni wiedzōm ô tyj sytuacji. I teraz bydã takim chujym, że to powiym. Słuchejcie to. Seba groł na PlayStation kiedyś i kupił sobie słuchawki, niy? No i kurwa, jest na tej imprezie, no i słychać go, jakby gŏdoł na tych słuchawkach z innego pokoju. No i poszoł je ôddać do gwarancji, no bo no nie działajōm, no nie działajōm, no i spoko, niy? No i przychodzi z tymi nowymi słuchawkami, no i zaś to samo jest, niy? I zaś to samo jest, niy? No kurwa, słychać go, jakby był w innym pokoju, niy? No i a że jŏ był na tej imprezie i my to ogarniali, no to gŏdōm Sebie, co jest głupim pytaniym oczywiście, ale no w tym przypadku sie udało. Seba, a weź te słuchawki załōż na ôpak. Co ty pierdolisz, że one są? Zrób to. Te, nie uwierzycie, niy? Seba na ôpak słuchawki mioł założone, niy?
To jest takŏ historyjŏ, co jak jŏ ôpowiadōm tam znajōmym tyż tam, co grōmy, to nikt w to niy wierzy, niy? To bo, ale ty, no kurwa, no skōnd miałeś wiedzieć? No nikt tego niy wiedzioł, a tak sie po prostu wydarzyło. Jest to... No, czemu? Ale jŏ gŏdōm cały czas tym samym głosem, tylko że no kurwa, PlayStation mŏ to do siebie, że ôn lubi zaciszać to wszystko. A my dopiyro zaczęli, ty. Sebuś, to może wyleziemy, jak ôn dopiero my zaczęli, nawet dopiero my wylądowali. To może by my to wyszli i... Bany niy ma. Weź wyleź, no, żeby tam kolega z nami zagroł, bo to wiysz. Dopiyro co my wylądowali, te. Ale mi fest słychać twōj kolegi, fest słychać, fest słychać go, niy? Ja, Domel. Ja sie już słuchawki ściszył, wiysz? Ty, czekaj, bo jŏ muszã tyż wyleźć, niy? Seba, jak jŏ mōm z tego wyleźć, te, bo jŏ teraz sie zagubił trochã. Sebuś, jak sie wychodzi z gry, jak sie jest, bo jŏ teraz... A, wróć do lobby, dobra, mōm. Kurwa. Ja, Apache Black Glaze. Fajnie, że to słuchŏsz, jŏ tyż go lubiã. W Warzone 101, przecież to jest mały level. No mōj bracik wyglōndŏ, kurwa, jak Apache, niy? A ôn niy miyszkŏ w Chorzowie, ôn niy miyszkŏ w Chorzowie, ôn miyszkŏ w Niymcach. Tyn, co miyszkŏ w Polsce, to sie wyparł mie, także chuj mu w dupę. No bardzo dobrze, że cię słychać. No Seba cię też słyszy chyba. No jest już jakiś tam ten, kurwa, z... Co to? No proste, nie? Gej od stóp do głów.
No mi musicie wybaczyć mój skin, bo mój skin, kurwa, jest po prostu darmowy i ja mam wyjebane na to, nie? Jak bez słuchawek, no co za parówa, no. Ja myślę, że trzeba mu, suchokrates paso, suchokrates. Ja myślę, że trzeba mu się złożyć na słuchawki, nie? Ale ja też nie powiedział, że dam pieniądze, tylko trzeba mu się złożyć, nie? Ja. Ja pierdolę, a że on ma wiecznie zachmurzone, że on ma wiecznie zachmurzone, to mu się nie ładują, nie? Jemu się, kurwa, zbytnio kaloryfer na brzuchu spiął. I to tych z Lidla, co mają tam w robocie ci ludzie, kurwa. Komuś zajebał te słuchawki. Ja, te kasjerki, ja, te ich, to jest taka kasjerka napierdoli tam, co gotowała wczoraj, ty patrzysz na nią i nie wiesz, o co chodzi, nie? Ona, kurwa, zagodał z koleżanką z drugiego końca, nie? Ale powiem ci, że pierwszy raz gram z kolegą taktycznym Krzychem, ale już mi się podoba to, jak on godo, nie? Naprawdę, podoba mi się to i... Na... Kurwa. Ale ty w Polsce mieszkasz, czy? Pierdol. Ale powiem ci, że to jest tak, że człowiek słyszy głos, słyszy, jak ktoś godo i od razu ma ten taki vibe, to jest to. <laughs> I oto mam z tobą teraz. I oto mam z tobą. Banan to kawał chuja, reszta chama. Ja. On godo na facji godo 5 zł, a mam tylko 4,99 mam myją.
Mnie też. No, mnie też, mnie też. A nie możesz teraz wypowiedzieć tak, że... No, można mu cisnąć, ile wlezie, nie? Ananas. A, bo nic nie powie, bo ni... Kurwa, postrzelił mnie te. Dobra, zamknijcie się już, kurwa, tylko grejcie. Podnieście mnie, podnieście mnie. Ej, chodźcie tu, bo tu się, mnie tutaj kręca. Przebuś. Ratuj mnie, kurwa. Ananas, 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 chodź, będziemy się stykać główkami, chodź tam. Chodź tam. Pa, do ciebie idę na ta ruła. Pa, do ciebie zmierzą, pa, na. A to nie. I teraz cię będę ruchać, pa to. O, pa, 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 nie chcę, nie chcę dać, nie chcę dać. O, jak uciekł. Czekaj, ja go tutaj zaraz, pa, pa, jak uciekł, on nie chce być ruchany. Pa, jak uciekł, jebaniecki. <laughs> Pa, pa go teraz biera, nie? Pa. My tu breakdance'a odpierdalamy. Ty, patrzcie to, jak my tu breakdance'a. Ej chuj, zajebali mnie, nie? Już dawno. Już dawno. Seba, on ma już zakaz, kurwa, streamowania od dawna. To jest tako, to jest, ale Seba, Seba, słuchaj. Seba, ja bym się chciał wypowiedzieć w tym temacie, nie? Do mnie ten człowiek nie robi problemu. A wiesz czemu? Bo problem stwarzają ci, co go kurwa udostępniają i oglądają. Jak ktoś jest debilem, a ktoś go kurwa promuje, to i wspiera kurwa, płaci mu donaty kurwa i chuj wie co, no to kto kurwa jest bardziej jebnięty? On czy ludzie, kto go udostępniają?
No ludzie co go udostępniają, są bardziej pierdolnięci niż on. Bo jeżeli ludzie by się, wiesz, no niestety w Polsce jest taka sytuacja, że patologia jest na porządku dziennym, kurwa. I ludzie bardziej patologię, kurwa, wspierają niż normalnych twórców. Kurwa, ale patrz, ludzie się wkurwiają na to, ludzie się wkurwiają na to, że patologia jest promowana. Ale kto ją, kurwa, promuje? No kurwa ludzie. No ja pierdolę. No dokładnie. Chuj mu w dupę. Dziękuję. No i prawidłowo. Jebać cwela. A co mam zrobić? Koledzy, kurwa. Serwus. My się na tyle znamy, że ty wiesz, że żartuję. <laughs> A ja by zaraz im pocisk, kurwa, ale oczywiście, że tak. No proste, kurwa. Ale kto? Patrz, patrz, kto tu? Kurwa, zastrzelił mnie. Ale widzisz, patrz. Muszę spierdalać. Ale godo, że siedzi u ciebie w haźlu i co? Ale z tych wszystkich twoich ludzi, kurwa, na TikToku, tylko ja tam byłem. <laughs> Ej, wiecie co? Jak się mogę wypowiedzieć, jak się mogę, jak się... Ej, czekajcie, panowie, panowie, czekajcie. Jak się mogę wypowiedzieć na ten temat, to ja uważam, że oni temu Daltonowi, kurwa, co go nie promuja, ale oni mu zrobią, kurwa, krzywdę, nie? Zobaczycie, że to oni temu człowieku... No, mam zawsze. Ale oni mu zrobią krzywdę. Oni mu zrobią krzywdę, kurwa, temu człowiekowi. Ten człowiek jest nie do końca rozwinięty, ma problemy jakieś tam swoje emocjonalne i oni mu zrobią, kurwa, tymi primami krzywdę. I oni mu zrobią, kurwa, krzywdę. No nie chciałem tego mówić bezpośrednio po prostu, ale oni mu zrobią krzywdę. Znaczy oni teraz żerują na jego, kurwa, zdrowiu psychicznym, bo wydaje mi się, że on, jak on dostanie tą, kurwa, kasę, a on tam ma problemy, ten synek, kurwa, z alkoholem, problemy, kurwa, z narkotykami, to oni go zniszczą, nie? Mam 150 sekund, żebyście mnie uratowali. No, zajebiście, super, fajnie. Seba patrzy w telefon. Ktoś tu na jedno loto. O, gra jak chuj, nie? A no. No. Nie wiem, co kurwa aż odpolił, co tak się dzieje u mnie na tym. Kurwa, 30 minut, 0 widzów.